Są te tryby pracy, trzeba sobie dobrze to, dobrze to rozplanować, żeby nam to działało, bo co, o co się rozbija? No wszystko rozbija się o to, żeby nam bateria na jak dłużej wystarczyła, bo jest to, nadajnik jest zasilany bateryjnie, więc staramy się optymalizować tak działanie fotki, żeby ta bateria pracowała nam jak najdłużej. No chyba że jest możliwość cały czas zmiany, ważne jest to, żeby działała skutecznie, to wtedy zostawiamy ją w tym trybie szybkim, bo mówiąc po kolei, ona ma trzy tryby pracy, czyli taki zwany tryb slow, gdzie ona reaguje dość, dość, dość wolno na, na, na przeszkodę. I no, jest to system, który no, teoretycznie jest, nie jest w pełni, nie pełnym zabezpieczeniem, jeżeli chodzi o jakąś bramę czy szlaban. Ten tryb slow niekoniecznie powinien w tym miejscu występować. Do takich miejsc ruchliwych, gdzie są pojazdy, ruch pieszy, jest tryb fast lub tryb trigger, czyli taki wyzwalający. Na czym to polega? Tryb szybki, czyli ta, ta wiązka, ponieważ jest to tak, tak jak w przypadku synchronizacji w fotokomórkach SlimFlash, jest to jakaś wiązka modulowana. I teraz jeżeli jest, fotka jest w trybie slow, to po prostu tych impulsów jest mniej. Mniej impulsów, mniej energii, bateria wystarczy na dłużej. Jeżeli włączymy fotokomórkę w tryb fast, tych impulsów jest na tyle dużo, żeby spełniało to spokojnie normy bezpieczeństwa i ta fotokomórka reaguje wtedy odpowiednio, żwawo, szybko, z tym, że niestety wiązek jest więcej, więcej prądu pobiera dioda nadawcza, czyli nam z tej baterii też wyciąga więcej energii. I po to powstał tryb trigger, taki dodatkowy. Na czym to polega? <clears throat> Fotokomórka, a właściwie nadajnik, odbiornik fotokomórki ma też wbudowany taki nadajnik wydający polecenia nadajnikowi temu właściwemu. Trochę skomplikowane, ale na tym to polega, że jeżeli jesteśmy w trybie trigger i wiązki nadajnika i odbiornika się widzą, to po czterech minutach nadajnik przechodzi w tryb wolnej komunikacji, taki slow. Oczywiście, jeżeli w tym momencie wykryje przeszkodę, to przechodzi w tryb szybkiej pracy. Natomiast jeżeli chcemy wykorzystać tą funkcję tak w pełni i mieć zabezpieczone, to podłączamy w tym momencie odbiornik fotokomórki SLIMBAT, podłączamy pod fototest albo wyjście T X podłączamy, wejście, nie mówię T X, tylko wejście, wejście, już sobie patrzę, bo nie pamiętam, jak się nas nazywa w oznaczeniu dokładnie to wejście, wejście T, wejście T, trigger, podłączamy sobie pod, pod wyjście na przykład lampy sygnalizacyjnej. To o tym za chwilę będziemy to omawiać i wtedy zmiana na tym wejściu lub włączenie zasilania powoduje to, że fotokomórka na te cztery minuty przechodzi znowu do trybu pracy szybkiej. Czyli jeżeli nic się na bramie nie dzieje, jest w trybie wolnym, jeżeli brama ma wykonać jakiś ruch, sterownik zaczyna reagować, wybudza tą fotokomórkę z tego trybu slow, przełącza ją w tryb szybki, spełniający wszystkie normy bezpieczeństwa na cztery minuty i ta brama w tym momencie działa. Oczywiście, jeżeli cały czas są jakieś naruszenia na bramie, jest akcja, więc te cztery minuty trwają dłużej, bo każde wybudzenie powoduje wydłużenie tego czasu. Natomiast jeżeli brama się zamknie, nic się nie dzieje, po czterech minutach fotokomórka przechodzi w tryb slow. To zdecydowanie wydłuża nam żywotność baterii, a jednocześnie gwarantuje nam szybkie, sprawne działanie tej centrali, tej fotokomórki. Fotokomórka SLIMBAT podłączona do centrali Easy B dwa trzy jeden w trybie bez fototestu, bez wyjścia trigger, bez uruchamiania tego trybu trigger, w trybie przełączę ją w tryb slow, żeby Wam pokazać, jak to działa. Fotokomórka SLIMBAT w trybie slow. Tak, zasłaniam. Ta reakcja jest dużo wolniejsza. Mam nadzieję, że to widać. Widać to na tej diodzie od sterownika i widać to na diodzie R X tutaj w fotokomórce. Tak? No ta dioda zdecydowanie nie reaguje tak do końca szybko, jakbyśmy chcieli. Natomiast przełączenie fotokomórki w tryb pracy szybkiej spowoduje nam, że ta fotokomórka, no widać wyraźnie, reaguje zdecydowanie żwawiej. Jeżeli coś się dzieje, to, to działa. Tylko że mówię, wymaga to niestety większej, większej energii z baterii, bo ten nadajnik cały czas emituje tą wiązkę szybką, nawet jak nie pracuje brama przez cały dzień czy przez cały tydzień, ta, cały czas ta fotokomórka pracuje w szybkim trybie, powodując zużycie tej energii. I teraz ja mogę sobie przełączyć wejście trigger, tak, i ono, ono nie działa tak, jakbym chciał, nie reaguje tak, jak trzeba, ale wystarczy, że wyłączę zasilanie i włączę zasilanie ponownie, to fotka działa w trybie, te cztery minuty działa w trybie szybkim. I to wykorzystujemy w momencie użycia fototestu, tak? No teraz działa szybko. Ja, żeby nie czekać czterech minut, ja sobie ją przełączę na chwilę w slow tryb. Ona mi wtedy przejdzie w slow. Tak, jest w trybie slow. Teraz nie mam fototestu włączonego, więc ona będzie cały czas, mimo że sterownik jeździ, to ona będzie w trybie tym slow. I tak nam reaguje średnio. Ale wystarczy, że... Czekam, aż się wyłączy centrala. Ale wys... No. Kończ. Ale przełączę tryb fototestu i teraz, mając powoli pracę, uruchamiam bramę, działa fototest, wyłączył nam nadajnik i od razu mam odbiornik, mam już w trybie szybkim. Od razu reaguje. O, tak nieprzekonywująco, ale to naprawdę jest tak, widać, że to działa zdecydowanie szybciej.
I cały czas, póki centrala pracuje, wyłączając tam co chwilę odbiornik, nadajnik, resetuje nam ten czas, ten trigger jest w trybie szybkim przez cztery minuty, więc dopóki centrala pracuje, brama działa, mamy tryb szybki w centrali. Po czterech minutach ona przejdzie znowu w tryb wolny, tak, przełączę sobie w tryb wolny, działa sobie powoli, leniwie, ale przychodzi czas, że brama ma zadziałać, jest wyłączany i fotokomórka działa znowu nam szybko.